Witam serdecznie, dzień dobry.
Tak pozwoliłem sobie sprawdzić, przygotowując się do tej rozmowy, no to spotykamy się czwarty rok z rzędu, aby porozmawiać o kolejnej edycji festiwalu. W najbliższy weekend, sobotę i niedzielę Novum Jazz odbędzie się po raz osiemnasty, no czyli festiwal wchodzi w pełnoletność.
Tak jest już, dowód osobisty wyrabiamy, także nie, nie ma żartów.
No właśnie. <laughs> Będzie impreza, będzie tort, szampan.
Mam nadzieję. <laughs>
<laughs> Nie, bo to tak, no, no osiemnastka to, to, to już jest taki solidny wynik.
Na pewno, na pewno. No i wiesz, ale to tak szybko zleciało.
No właśnie.
Wiesz, ja powiedziałbym, że to było dopiero pięć edycji. Bardzo szybko.
No tak.
Ale wszystkie pamiętam dokładnie. Jeszcze, jeszcze nie zestarzałem się na tyle. <laughs>
<laughs> No tak jak się mówi o dzieciach, tak, jak one szybko dorastają. Tak samo z festiwalem.
Każdy ma swoją historię, o każdym można dużo opowiedzieć. Powiem ci, że nawet kolega serdeczny, który był na każdym festiwalu, Jurek Stelmaszczuk, którego pozdrawiamy i który będzie, powiedział mi, że mogę, że, chcia, że mógłbym książkę napisać, no tylko trzeba do tego trochę talentu jeszcze.
Nie, nie masz talentu pisarskiego?
Nie wiem, <laughs> nie próbowałem.
<laughs>
Musiałby ktoś ocenić. Nie wiem, czy nie za późno już.
No dobrze, wszystko jest już dopięte na ostatni guzik.
Nie, nie wszystko, nie wszystko, nie wszystko. Mam jeszcze całą listę spraw, które trzeba yy, z- załatwić, uzgodnić, pożyczyć, przenieść. Dzisiaj fortepian na przykład yy, przyjeżdża, trzeba ludzi do wniesienia go, od takie sprawy na przykład. Yy, rozstawić yy, perkusję w, w, w restauracji retro, tam gdzie będzie jam session odbywał się, pożyczyć kontrabas, no mnóstwo innych spraw. Nie będę tutaj zanudzał słuchaczy ciebie.
A jeżeli chodzi o no, gości, którzy przyjadą, to, to, to już jest wszystko dopięte?
Tak, tak, to już jest dopięte. No to, to musiało być dopięte kilka miesięcy temu nawet.
A to różnie bywa, no w zeszłym roku chyba były tak problemy, że ktoś tam wypadł w ostatniej chwili.
Było, było tak, to była choroba, to była choroba, to było dwa lata temu dokładnie.
No właśnie.
Aaron Parks wypadł niestety, no choroba, rzecz nieprzewidywalna. To pierwszy raz chyba coś takiego zdarzyło się, oby ostatni.
I w tym roku, tak, oby, czyli w tym roku tego nie będzie. No dobrze, no głównym punktem festiwalu, jak zawsze, jest konkurs Nowa Nadzieja Jazzu.
Tak.
No i tak, planowaliście ośmiu, dziesięciu finalistów, będzie piętnastu.
No i znów, no i znów tylko skończyło się na tym, że planowaliśmy.
<laughs> No właśnie, to, to poziom był tak wysoki?
Bardzo, bardzo. Ja nie wiem, czy w tym roku nie był najwyższy poziom. Słuchaj, samych wokalistek zgłosiło się jedenaście osób. Przyjęliśmy trzy osoby. Gitarzystów mamy trzech czy czterech, trzech. Dwóch, trzech perkusistów, jeden akordeonista, wibrafonista, a zgłosiło się oczywiście więcej. Także poziom jest niesłychany. No, męczyliśmy się tutaj z jurorami i kłóciliśmy się i I przepraszaliśmy się. Wspomniany Jurek Stelmaszczuk wszystko tonował, także jakoś do, <laughs> doszliśmy do, do konsensusu. piętnaście osób znakomitych. Zapraszam serdecznie, emocje będą niesłychane.
W zeszłym roku też było piętnaście, czy było czternaście?
czternaście, czternaście osób.
Czyli z roku na rok coraz więcej będzie.
Tak, z tym, że jedna osoba nie przyjechała, też jakieś, jakieś sprawy czy rodzinne, już nie pamiętam dokładnie.
Zgłoszeń było tyle samo
czterdzieści dwie osoby się zgłosiło.
w porównaniu do poprzednich edycji. Jak to wyglądało?
No więcej, więcej. W ubiegłym roku około trzydziestu osób, z tego co dobrze pamiętam. W tym roku aż czterdzieści dwie osoby, także kilka nocy spędziliśmy na tym, ale przeżyliśmy.
Hmm. A są tam młodzi muzycy, którzy startowali już w poprzednich edycjach, ale im się nie udało?
Dwie, tak, tak, to znaczy startowali, byli nagradzani, ale nie zdobyli pierwszej nagrody, bo zgodnie z regulaminem nie może brać udziału w konkursie tylko ta osoba, która wygrała. Natomiast drugie miejsce, nawet wyróżnienie może być. Jest perkusista Mikołaj Zych, bardzo młodziutki, osiemnastoletni, także widzisz, siedemnaście lat miał, jak chłopak startował w ubiegłym roku i już nie pamiętam, czy zdobył trzecią nagrodę, czy wyróżnienie. I jest pianista, który starto, będzie startował czwarty raz. On był wyróżniany. To jest Wyszomirski, chyba nie przekręciłem nazwiska. Bardzo dobry pianista z Krakowa. Jeden tylko pianista, to jest niespodzianka i ogromna niespodzianka dla mnie jest taka, że wśród tych czterdziestu dwóch zgłoszeń był jeden instrument dęty, trębacz. Tyl- tylko jeden i to bardzo dobry i on odpadł dosłownie na finiszu.
Tylko.
Tak, także nie będzie instrumentu dętego. Będzie pianista, akordeonista, trzy wokalistki, gitarzyści, wibrafonista, perkusiści.
No, bo to nieraz już się zdarzało, że, że ktoś, kto nie wygrał w jakiejś edycji, później, e, później, o, tu mamy poprawę, później e, startował raz jeszcze i na przykład wygrywał. Że to się zdarzało.
To znaczy był e, Michał Jan Ciesielski, saksofonista, który przyjechał pierwszy raz, już nie pamiętam, który to był rok. On zajął drugie miejsce, później po roku był, zajął trzecie miejsce, w następnym roku jeszcze przyjechał, nic nie zdobył i po raz czwarty przyjechał i wygrał.
Do czterech razy sztuka.
Tak, tak, tak. I powiedział, że w ogóle się nie cieszy z tej wygranej, bo chciałby przyjeżdżać <laughs> jeszcze kilka razy. Podobnie zresztą jak Sebastian Zawadzki, znakomity pianista mieszkający i działający w Danii obecnie, który powiedział mi, napisał do mnie, Mirku, gdybym wygrał, to byłaby najgorsza rzecz na świecie, dlatego że nie mógłbym przyjeżdżać. I akurat tego razu, w tym czasie wygrał za piątym razem. Z tym, że wcześniej był wyróżniany, już nie pamiętam dokładnie, jakie tam były.
No to jest y, ta cecha tego festiwalu, którą podkreślają wszyscy uczestnicy konkursu, że no, no jest, jest klimat tutaj. Lubią tu wracać.
Tak, to mówił też, to mówił też Dominik Kisiel bardzo, to znaczy Dominik Kisiel, który wystąpi w podwójnej roli. On zainauguruje, dokładnie jego trio zainauguruje festiwal. Poza tym jego trio będzie akompaniowało finalistom konkursu. On przyjechał pierwszy raz i zagrał fenomenalnie, fenomenalnie. Niestety jego program przedłużył się, grał ponad pół godziny. A jak wiesz, regulamin przewiduje, że występ no, może trwać najdłużej piętnaście minut. Pytałem go, dlaczego tak długo grał. On powiedział, słuchaj, no jak mi, tak mi się zaczęło pięknie grać, że nie chciałem skończyć tego, już nie patrzyłem na nagrodę. Później przyjechał po dwóch latach, bo y, jakoś pauzował, nie mógł przyjechać na następną edycję i wygrał bezapelacyjnie. To jest wybitna postać.
A
Zapraszam na, na inaugurację festiwalu również.
to tak do tego harmonogramu pełnego jeszcze dojdziemy. A jeżeli chodzi o konkurs tych wszystkich osób startujących, to masz swojego faworyta, faworytkę?
O kilku, kilku, ale nie pytaj mnie kogo, bo i nie powiem.
piętnastu.
<laughs> Kilku, kilku, tak, tak, tak jest.
piętnastu faworytów.
Oni wszyscy są znakomici. Nawet ci, którzy odpadli naprawdę w ostatniej, to są, to są ludzie niesamowicie grający. To są, to jest poziom naprawdę światowy, międzynarodowy. Polski jazz jest bardzo wysoko.
No i jazz w ogóle w Polsce robi się popularniejszy, coraz bardziej popularny.
No to jest i dobra cecha, i niedobra cecha, bo jazz nigdy nie powinien <laughs> kierować się w stronę tego popem.
Nie powinien być popem.
Tak, tak, tak. Kiedyś rozmawialiśmy o, na ten temat.
Tak. Ale akurat ten jazz, który jest w Nowym Jazz Festival grany, to on nigdy nie będzie muzyką popularną. To to jest taki jazz z dala, z dala od tego popu.
No, staramy się, staramy się, żeby, żeby nie było, żeby to był akurat środek taki jazzu.
<laughs>
No, najdobitniejszym tego dowodem jest Greg Osby, który, który nigdy, nigdy nie skręcił. On zawsze trzyma się tego kręgosłupu, jest, jest radykalny w swojej muzyce, jest, jest, to jest jazz wysokooktanowy.
No właśnie, no to tak, wiemy, wiemy ile, ilu jest finalistów, czego należy się spodziewać, jak zawsze wysokiego poziomu. A jeżeli chodzi o to, kto zagra poza konkursem.
Czyli, czyli w koncerty towarzyszące, tak?
Tak jest.
Albo koncerty główne, jak kto woli, wszystko jedno. No więc jak mówiłem, trio Dominika Kisiela rozpocznie nasz festiwal z Konradem Żołnierkiem na kontrabasie, Adamem Golickim za perkusją, który no, był na poprzednich chyba trzech czy czterech edycjach. Później wystąpi mm, Ibrahim Trio. To jest, to jest bardzo ciekawe trio. To jest właściwie to właśnie tutaj jest jazz połączony z muzyką folkową. Tam główną postacią jest Sy- Syryjczyk Wasim Ibrahim, który będzie śpiewał i grał na pięknym syryjskim instrumencie ud. No to jest taka, taki rodzaj lutni wschodniej. Poza tym dużo będzie mówił. Na syntezatorach pierwszy raz występujący na Novum Jazz Festival Joachim Mencel i na perkusji Szymon Madej. Natomiast po nim Rafał Sarnecki Quintet. Rafał Sarnecki, no tutaj to <laughs> cieszę się, bo spełnię moje przyrzeczenie. Powiedziałem publicznie podczas ubiegłorocznego Novum Jazz Festival, że zrobię wszystko, żeby Rafał Sarnecki wreszcie wystąpił z własnym projektem, bo on wystąp- występował cztery razy w innych projektach, między innymi z Mike'iem Sternem. Natomiast jego płyta ostatnia jest, uważam, genialna. Jego kompozycje są genialne, zresztą przedstawiałem w audycji Bliżej Jazzu. I ubolewam nad tym, że jakoś mało miał okazji grania. On jest tak skromnym chłopakiem, że powiedział mi: Mirku, jeżeli mnie nie zaprosisz, to nic się nie stanie, bo ja wiem, że wiele razy występowałem na tym festiwalu i oby mnie ludzie nie mieli dość, dosyć już. No nie, nie, na pewno nikt nie będzie miał dosyć, zwłaszcza że to są jego kompozycje, jego autorski program. W ogóle to jest ciekawostka, to jest ciekawy gość, bo on jest również yy, doktorem fizyki, nie wiem, czy wiesz. Tak, skończył fizykę, w średniej szkole był zdobywcą pierwszego miejsca w Polsce, jeśli chodzi o fizykę. Nawet mówił mi, ja się w ogóle nie uczyłem, a wygrałem. No ale poszedł w stronę muzyki, muzyka zwyciężyła.
Może, a, a to nie działa yy, i w fizyce, i w muzyce, tylko postawił wszystko na muzykę?
Wszystko na muzykę, wszystko muzykę. Zresztą podobnie jak taka słynna postać, pianista światowy Vijay Iyer. To jest Amerykanin pochodzenia indyjskiego, który również jest doktorem fizyki Uniwersytetu Yale. I, no ale <laughs> gra jazz.
No dobrze, tak byśmy, tak byśmy mogli właśnie tak harmonogramem trochę pójść, jak to wygląda sobota i niedziela, bo, bo tegoroczny festiwal trwa przez dwa dni.
I to, i to znakomicie. Tak, tak. Więc w sobotę wspomniane trzy koncerty. Po koncertach jam session w restauracji Retro i uwaga, o godzinie osiemnastej w sobotę, nie dziewiętnastej jak do tej pory, ale o godzinie osiemnastej yy, początek koncertu. Po nim jam session w restauracji Retro. No kiedyś to się przeciągały te jam sessiony do, do białego rana. Była taka, <laughs> zwłaszcza jeden pamiętam.
Domyślam się.
No, mam, no tym razem chyba nie możemy sobie na to pozwolić, dlatego że już następnego dnia w niedzielę o godzinie jedenastej rozpocznie się sesja konkursowa. Sześciu jurorów, siedzimy, przesłuchujemy. Nie ma przewodniczącego od kilku lat, tak jakoś umówiliśmy się. To była zresztą sugestia prezesa firmy Novum, jak wiesz, sponsorującej festiwal, żeby nie było przewodniczącego i dobrze, bo, bo jakoś, ale dogadujemy się. Mam nadzieję, że nie będzie takiej kłótni jak podczas wybierania finalistów.
A jakim kluczem dobiera, dobierasz artystów, którzy występują na festiwalu?
Jakim kluczem? No, wszystko się liczy. Liczy się, że wiesz co, no, festiwal każdy powinien mieć swój taki główny kręgosłup, prawda? Mogę to <laughs> powiedzieć najłatwiej, że tacy artyści, którzy mi się podobają, ale to będzie, <laughs> to zabrzmi fatalnie. No ale którzy, którzy raczej, raczej trzymają ten, tak z grubsza określę, trzymają ten główny rdzeń jazzu. Tak bym to określił. Raczej nie skręcamy tutaj za bardzo.
A czy są jakieś ży- życzenia na przykład widzów, czy słuchaczy twojej audycji, że a weź tego, a weź tego?
O zawsze, zawsze. A zawsze, kochany, zawsze, zawsze, zawsze. Zawsze są. No wiesz, no, najchęt-, najlepiej to by było, gdyby wskrzesili się Miles Davis z Johnem <laughs> Coltrane'em, nie?
<laughs> No tak, domyślam się. To, to takich życzeń no niestety nie można spełnić.
No.
No, ale to, to faktycznie było. Padła kiedyś taka propozycja od...
Zawsze, zawsze daję ci słowo.
I, i mówisz, o, weźmiemy go. I faktycznie się pojawił na festiwalu.
No to różnie, już nie pamiętam, czy, czy spełniłem czyjeś życzenie. Znaczy, bywa życzenie, żeby był zawsze gitarzysta i gitarzysta jest, nawet kilku. No, gitarzyści lubią gitarzystów, nie? <laughs> Chociaż nie tylko.
No tak.
No, nazwiska też padały, ale to no, wiąże się również, co tu ukrywać, z kosztami. Taka prawda jest. Z możliwościami.
No właśnie.
Widzisz, był yy, bardzo znane nazwisko miało przyjechać w tym roku na, na festiwal, nie umniejszając tym absolutnie, ale został przesunięty festiwal i już zostało to zblokowane, a już rozmowy były bardzo zaawansowane.
Mhm. No bo, no bo często czeka się gdzieś na tego frontmana takiego festiwalu. Był Mike Stern chociażby. Było rok temu czy dwa lata temu?
No tak. <laughs> To było dwa lata temu.
Bo już tak to, to ten czas szybko leci.
Tak, dwa lata temu. Dwa, no właśnie.
Tak, że gdzieś tych muzyków, czy ze Stanów Zjednoczonych, czy z innych części kraju, gdzie są nawet na okładkach, tak w tych rankingach najwyżej.
Dwa lata temu. Mhm.
I, i tego pewnie ludzie szukają i w tym roku tego gdzieś no nie ma takiego frontmana.
Mhm, mhm, mhm. No jest Greg Osby. Słuchaj, Greg Osby to jest jedna z wiodących postaci współczesnego jazzu. To jest jedna z wiodących postaci współczesnego jazzu. Przyniosłem do studia płytę jego i tak chciałbym się zatrzymać, jeśli pozwolisz.
Można pokazać do kamery, bo o tutaj, tutaj jest kamera.
Tak, i co tutaj, proszę bardzo. I, i Państwo widzą i ty widzisz. Czy ci się, szczerze, czy ci się podoba ta okładka?
No ciekawa, no biało-czarna zawsze.
Ciekawa, ale czy jest jakaś taka ładna? Może Ania powie. Nie, Ania kręci głową i słusznie. To nie jest ładna okładka. Ona wygląda jak ksero, prawda?
No trochę tak.
Tak, to jest cały Greg Osby. To jest cały Greg Osby. Ta, uważam, że ta okładka tej płyty, którą zaprezentuję jutro w audycji Bliżej Jazzu, zapraszam Państwa dziewiętnasta zero zero. Ta okładka bardzo dużo mówi o tym artyście. On nie dba kompletnie o swój wizerunek. On nie, widzisz, w środku to są niedbale, na, tutaj musielibyśmy wyjąć, niedbale napisane jakby ołówkiem. On kompletnie nie dba o swój wizerunek, liczy się tylko muzyka.
Trochę tak.
Jest w tym, jest w tym surowy i bezwzględny. Jest to gość, no jeden z najbardziej yy, twórczych i jeden z najbardziej takich, no, na, na którym się wzorują inne postacie w, w, w jazzie. Także, także to jest, to jest, to jest nazwisko, które jedno z największych nazwisk, które się zapisze w historii Novum Jazz Festival. Jestem tego absolutnie pewien.
No to zachęcamy też słuchaczy, żeby się zaznajomić może z, twórczość, z twórczością Grega Osby'ego.
Ale nie tylko on, nie tylko on. Tak, tak, tak. Nie jest, nie jest łatwo, nie jest, ale, ale, ale muzyka, widzisz, nawet co ciekawe, ta płyta została nagrana w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w małym klubie jazzowym, gdzie Greg Osby postawił mini dysk na stole przed estradą, nie mówiąc o tym, że będzie nagrywany nawet członkom swojego zespołu. Jeżeli była nagrywana płyta tylko z mini dysku, to możemy sobie wyobrazić, że jakość techniczna nie jest najlepsza tego. Słychać rozmowy, bo, no bo to klub jazzowy. Słychać, jak kelnerka coś podaje, jak liczy pieniądze. Fortepian nie brzmi dobrze, dobrze, brzmi jakby z oddali, bębny są za głośne, jemu to nie przeszkadza. On po prostu oddał atmosferę koncertu jazzowego na tej płycie. To dla mnie jest naj, no, wśród wielu płyt Grega Osby'ego, które są wspaniałe, ale tą, tę płytę najbardziej osobiście cenię.
Ale to i mi zawsze się jazz kojarzył z takim, z takim miejscem właśnie rozgrywanym gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych pod ziemią. W Stanach Zjednoczonych gdzieś pod ziemią, restauracja, taka knajpa, może bym bardziej nawet powiedział, gdzie, gdzie zbyt elegancko nie jest.
Tak. Tak, on nawet powiedział tak, że z dwudziestu osób, które y, słuchają jego koncertu, które przyszły na jego koncert, jeżeli dwie osoby słuchały w sposób właściwy, to jemu to wystarczy.
No to czyli warto przyjść do tego Grega Osby'ego.
Tak, tak. On w ogóle, w ogóle wykładał przez wiele lat saksofon na Berklee University, na, W Berkeley to, to jest no, taka najbardziej prestiżowa uczelnia jazzowa na świecie. Także, także to jest, to jest nazwisko.
To jest...
Protestuję.
Tak, czyli, czyli jednak złożyło się, że jest taka gwiazda, do której warto przyjść, nie umieszczając oczywiście nikomu innemu, bo też warto zobaczyć tych młodych.
<laughs> Wielkie. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Prawda, że wygląda jak, jak, jak marne ksero.
No to, to, no, to prawda, tak. Nie, nie chciałem mówić wprost, mówię, że się obrazisz i...
Nie, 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 nie.
<laughs>
Co jeszcze ciekaw- z ciekawostek, jeśli mogę powiedzieć. Wśród jurorów będzie między innymi bardzo ciekawa postać, saksofonista Marek Stach, który, uwaga, przywiezie własne książki, które napisał, napisał, będzie można kupić najprawdopodobniej z autografem.
Czyli będzie można kupić.
Polecam Państwu. Książka nazywa się Skazany.
Coś tam wiercą na dole.
Coś. Książka nazywa, coś nam przeszkadza, prawda? Ale damy radę.
Tak.
Książka nazywa się Skazany na statek. Dlaczego? Dlatego, że Marek Stach spędził ponad czterdzieści lat na statku. Grał najpierw z takimi nazwiskami jak Tomasz Szukalski, Zbigniew Namysłowski, Jarek Śmietana. Współtworzył znakomity kwintet Sunship. Bywałem na tym koncercie, no to była na przełomie lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych czołowa grupa polska obok The Quartet. I on przywiezie te książki, będzie sprzedawał, myślę, że z autografem. Książkę czyta się wspaniale, gdzie on opisuje wszystkie realia, które dzieją się wśród muzyków na statku, no bo grywał tam z jazzmenami, z wielkimi nazwiskami. Zapytałem go: Marku, czy jest jakieś, jakieś zdarzenie, które opisałeś, które byłoby wymyślone przez ciebie? On powiedział: nie, wszystkie są prawdziwe. Wszystkie są prawdziwe. Czyta się znakomicie, także polecam serdecznie. Ale może tak wyjdę <laughs> z twojej roli, przepraszam cię, i powiem o jeszcze jednym nazwisku, które wystąpi.
Ale proszę bardzo.
No to będzie kwintet Dawida Lubowicza, skrzypka znakomitego, który jemu powiedziałem jedenaście lat, że musi wystąpić solo. jedenaście lat dlatego, że on wtedy występował z, z sekstetem swojej siostry Niki Lubowicz, wyjątkowej wokalistki. Jest to artysta wszechstronny. On skończył Akade- Uniwersytet Muzyczny w Warszawie w klasie skrzypiec Konstantego Andrzeja Kulki z wynikiem wyróżniającym i jednocześnie skończył u Gębalskiego w Katowicach Wydział Jazzowy, skrzypce również z wyróżniającym wynikiem. Od jakiegoś czasu gra na mandolinie i co ciekawostka, i co ciekawe, pierwszy raz publicznie zagrał na mandolinie właśnie jedenaście lat temu na Novum Jazz Festival.
No proszę bardzo.
No.
Więc tak, jakby ktoś chciał kupić bilety, gdzie dzwonić, gdzie trzeba się zgłosić?
Gdzie dzwonić? No dzwonić trzeba do Elżbiety Sekretariat, już podaję numer Państwu, bo nie pamiętam na pamięć.
Proszę wyciągać kartkę, długopis, ewentualnie notatnik w telefonie.
Tak, tak, już podaję. pięćset dziewięć dwieście osiemdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt trzy, już powtórzę. pięć zero dziewięć dwieście osiemdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt trzy. Bilety są, proszę Państwa, niewiarygodnie tanie dzięki, Nowu, dzięki firmie Novum, Zakład Usług Informatycznych Novum w Łomży. Pozdrawiam serdecznie i nic chyba nie przeszkodzi, że zareklamuję ich w ten sposób, co?
Ceny biletów i właśnie jak mówisz, że takie tanie, jak to wygląda, żeby też nasi słuchacze wiedzieli, ile przygotowywać pieniędzy ewentualnie.
Tak, normalny bilet na każdy wieczór kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, ulgowy siedemdziesiąt, karnet na wszystkie imprezy sto pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o jam session, oczywiście wstęp bezpłatny. Jeśli chodzi o finał konkursu Nowa Nadzieja Jazzów, też wstęp bezpłatny.
Bilety można kupić na miejscu, czy trzeba wcześniej rezerwować?
Można kupić na miejscu, ale lepiej zarezerwować właśnie na podany numer. Jeżeli chcesz, to powtórzę numer.
Yy, proszę bardzo.
Pewnie, już szukam, otwieram. Nawet trzy osoby dzwoniły do mnie, ale już miałem wyciszone na szczęście. pięć zero dziewięć dwieście osiemdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt trzy. pięć zero dziewięć dwieście osiemdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt trzy. Proszę Państwa, najlepiej już dzisiaj, żeby nie zostawiać tego na chwilę ostatnią.
No i pewnie Novum Jazz Festival, strona internetowa, tam też wszystko się znajdzie.
Tak, w w w kropka jazz kropka radionadzieja kropka p l, ewentualnie w wyszukiwarce Novum Jazz Festival, Novum przez V, Festiwal przez V.
Tak jest. Myślę, że tutaj już nasi słuchacze wiedzą. I tak, ta edycja będzie organizowana w auli Diecezjalnego Instytutu Muzyki Kościelnej już po raz kolejny. To yy, czy, czym powodowana jest ta zmiana miejsca?
Tak. No dużo było głosów, żeby przenieść się jakoś, jakoś, aczkolwiek tam też y, uważam, że była świetna aura, y, były fajne takie warunki. Jak wspomniałeś właśnie o małym klubie, to, to od razu skojarzyłem, tak, tak, tak.
Tak, to prawda.
No ale tutaj, tutaj akurat y, może troszeczkę więcej miejsca jest na, na estradzie. Także zobaczymy, jak będzie dalej. Póki co jesteśmy tutaj i nam z tym dobrze. Oby było dalej dobrze.
Tak, e, niedługo już dwudziesta edycja i już powoli myślisz o tym, co ciekawego przygotować?
No, no to wtedy, wtedy, wtedy będą te wspomniane przez ciebie szampany, torty. Nie obrażę się wcale.
<laughs> No myślę, że nikt się nie obrazi, czyli wtedy będą szampane, szampany i, i torty, więc tak, najbliższy weekend Novum Jazz Festival, osiemnastka festiwalu, więc, więc, więc zapraszamy serdecznie.
Osiemnastka, tak, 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 osiemnastka. Też mogą być te torty, nie?
<laughs> Tak, no jak ktoś przyniesie, to tak, do, do śmieci na pewno wyrzucone nie będą.
Nie odmówimy. Tak, tak.
Emocje niesamowite. Znam osoby, które mówią, że ładują się. O, widzisz, Mirek Carlos Kaczmarczyk przyjedzie z Oslo po raz kolejny. Przyjeżdża z Oslo. On, mu, on mi powiedział, że czeka, każdego roku czeka na Novum Jazz Festival. Przyjadą dwie osoby, już zamówiły bilety z Wrocławia na festiwal. No, dla, jak usłyszałem, że jeszcze będzie Greg Osby. Ksiądz Kazimierz Orłowski powiedział mu, że będzie Greg Osby. Co mówi, to ja mu, to ja mówi muszę, bo jakiś tam chór prowadzi, nie wiem gdzie, chyba w, w, w Łapach czy coś takiego. Nie, no mówi, wcześniej muszę próbę zrobić, muszę być. No. <laughs> Także pozdrawiamy i czekamy.
Tak, więc a, niektórzy, a niektórzy mają festiwal na miejscu, więc tym bardziej warto sobie taki weekend zaplanować kulturalny.
No, no tak jak wiesz, tak jak, tak jak powiedziałem w, w tym dżinglu, że Jan Sebastian Bach, mając dwadzieścia lat w tysiąc siedemset piątym szedł, przeszedł pieszo ponad czterysta kilometrów, żeby posłuchać Buxtehudego. A my to mamy na miejscu.
Tak jest. Więc,
Co to jest przyjechać z Wrocławia czy z Oslo, nie?
<laughs> więc zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Mirosław Dziewa, dyrektor artystyczny Novum Jazz Festival, był gościem Dnia Radia Nadzieja. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie. Do zobaczenia na Novum Jazz Festival.
Nasz gość dnia.